Cześć kochani, dwudziesty pierwszy kwiecień, urlop wypisany, jedziemy do Częstochowy. Zapraszam Was na moją podróż. Czekamy na resztę ekipy, no i do zobaczenia w samochodzie. Ujęcie z samochodu numer pięć.
Powtórka numer siedemdziesiąt cztery.
A, numer trzy. Była pierwsza godzina jazdy, teraz jest szósta godzina jazdy. Jak, a nagrania jak nie było, tak nie ma, więc one more time.
A nagrania jak nie było, tak nie ma.
Wszyscy znużeni, zmęczeni, słoneczko pięknie świeci. A tak poważnie to jedziemy na mecz do Częstochowy, tak jak już wcześniej powiedziałam. Yy, obie drużyny pojadą w kompletnych składach. Mam nadzieję, że będzie to bezpieczne, fajne widowisko. No i jedziemy po wygraną.
Na obiad! Ja mam większą szansę na obiad niż ty na wygraną, więc...
Tak, tak. E, tak, tak. Zanim po wygraną, to jedziemy na obiad, bo komuś burczy w brzuchu chyba.
Zapraszam Państwa do restauracji z lokalnymi specjałami.
Bardzo dobre jedzenie.
Idealne miejsce na to, żeby przed meczem oderwie się posiłek.
Strasznie po węgiersku, mam nadzieję, że będzie. Idziemy. W brzuchu burczy. Jesteśmy głodni. To nasze zajęcie oczywiście jest.
Jeśli nadal Pana boli głowa, proponuję zestaw specyfików, które na pewno od ręki spowodują, że ból zniknie. Szeroka gama wyrobów tylko prosto z Częstochowy.
Najpyszniejszy obiad w Częstochowie. Zapraszamy, polecamy. Mmm, delicious.
Jesteśmy na parkingu przed stadionem Włókniarza Częstochowa. Z tej strony jest wejście dla kibiców gości. Kasa biletowa, tutaj z reguły można było kupić bilety, nie wiem, obecnie kupowaliśmy je przez internet, ale myślę, że chwilę przed zawodami kasy będą czynne i kto przyjedzie, będzie mógł sobie kupić też bilet stacjonarnie. Pójdziemy troszeczkę, obejdziemy stadion, pokażemy, gdzie jest wjazd na, gdzie stoją busy, gdzie jest parking dla zawodników, park maszyn, no i obejdziemy troszkę stadion, pokażemy, jak wygląda stadion Włókniarza Częstochowa.
Jesteśmy pod parkiem maszyn, busy zawodników i z Gorzowa, i z Częstochowy już są. Zawodnicy rozpakowują motory do, i szykują się do zawodów. Mamy około dwie i pół godziny do rozpoczęcia zawodów. Bus Madsena, tam był z tyłu Woryny, Vaculik, Thomsen, Szymon Woźniak, no i reszta zawodników. Motory są sprawdzane przez komisję przed zawodami. Jesteśmy przed trybuną główną i głównym wejściem na stadion Włókniarza. Kasy, tutaj jest start, wieżyczka sędziowska, no i główne wejście dla kibiców. Stadion Włókniarza Częstochowa, pojemność bez mała siedemnaście tysięcy. No, jeszcze mamy ponad dwie godziny do meczu, to widnieje pustkami, ale tydzień temu z Lublinem było zapełnione do ostatniego miejsca, więc myślę, że dzisiaj też na spokojnie kibice przyjdą, no i będzie fajne widowisko. A teraz mamy obchód drużyny Stali Gorzów. Teraz na obchodzie toru możemy zobaczyć drużynę Włókniarza Częstochowa. Drabik, Mikkelsen, Madsen, Kacper Woryna, młodzież. Oczekujemy meczu. Zawodnicy Włókniarza wyjeżdżają na próbę toru Miśkowiak i Mikkelsen. Na próbę toru z Gorzowa wyjeżdża Wiktor Japiński i Oskar Pfeiffer. Jesteśmy po próbie toru. Z Włókniarza kibiców na stadionie jest coraz więcej. Oczekujemy na prezentację. dwadzieścia minut do meczu.
Po dziesięciu biegach Włókniarz prowadzi trzydzieści dwa dwadzieścia osiem. Dla Włókniarza genialną robotę robi Madsen, Mikkelsen. No, para na swoim torze jest po prostu niedościgniona dla Gorzowa. W Gorzowie jedynym takim petardą jest Thompson. Brakuje punktów Martina Vaculika. No chłopak nie może znaleźć prędkości, no ale jedziemy dalej i zobaczymy. No, nie, jeszcze są zawody i nie, nie odpuszczamy, nie poddajemy się. E, przyjechało z Gorzowa około sześćdziesięciu kibiców, e, w tym dwie osoby z Nowego Sącza, e, które serdecznie pozdrawiamy oczywiście i zapraszamy do Gorzowa na zawody.
Dziękujemy! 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 Staleczko, dzięki za walkę! Dzięki za walkę! Staleczko, dzięki!
Dzięki, zajebiście, super! Super sprawa! Rewelacja! Super!
Stal Gorzów!
Mecz we Włókniarzu kończy się remisem. Gorzowska Stal odrobiła, wydawało się, niemożliwą stratę do odrobienia. Strasznie wolny Martin Vaculik w pierwszej połowie meczu, w drugiej odnalazł tą szybkość i, i dał dla Gorzowa remis. Po prostu euforia i szał dla kibiców gorzowskich. Ja się bardzo cieszę, że jest drużyna, jest, jest zespół, wszyscy sobie pomagają, pracują, nikt nikomu gdzieś tam nie, nie robi pod górkę i, i nie obrażają się na siebie, tylko spinają pośladki i jadą, jadą mocno. A jak wy oceniacie gorzowski zespół w Częstochowie? Ja się bardzo cieszę i, i w najbliższy piątek zapraszam do Gorzowa na mecz z Motorem Lublin. Będzie to no, mocny mecz, mocny. Zobaczymy, jak pojadę. Przyjeżdża Bartosz Zmarzlik na swój gorzowski tor. No, na pewno będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony, ale my nie, tanio skóry nie sprzedamy. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkim miłego wieczoru, no i do zobaczenia w Gorzowie.